Siema szoguny, z tej strony Domino Italiano, a dziś poznacie najciekawsze triki na Inferno, których na sto procent nigdy nie używaliście. Na pierwszy ogień bierzemy sobie bombsite B. Pokażę wam teraz mój sposób na zajmowanie banana. Jest on całkiem skuteczny i składa się z dwóch rzeczy. Pierwsza, mołotow, biegniecie, odbijacie, wybucha za... Kiedyś to się nazywało taksi, nie wiem jak teraz to nazwać. Więc rzucacie tego mołotowa, do tego ja lubię dorzucić nejdzika na przestrzał. Rzucany z dwóch przycisków myszy, czyli jednocześnie lewy, jednocześnie prawy. Wpada dobrze, jak jakikolwiek snajper, bądź nawet gościu z emką będzie wcelowany, będzie stał w tym miejscu. Jest to dosyć oczywista pozycja. Nejdzik za minus pięćdziesiąt bardzo, bardzo ułatwia wjechanie na szybko. Ewentualnie można zamiast nejdzika zaproponować takiego fleszyka. Generalnie ten wjazd moim zdaniem jest skuteczny w przypadku, kiedy nie zostaniecie zatrzymani pięćdziesięcioma granatami od antyterrorystów. Bo jak wam tutaj rzucą mołotowa, jakiegoś nejdzika, może jakiegoś dobrego flesza, może być wam ciężko. Teraz przejdźmy do podstaw, czyli najpotężniejszy, najważniejszy smoke do rzucenia na bombsite B, czyli smoke na C T. Smoke na C T, aby był skuteczny, moim zdaniem powinien zostać rzucony na ten daszek, aby zasłonić dolną część, jak i tego buścika. Jak go rzucić? Ustawiacie się przy tych beczkach. Waszym wyznacznikiem jest ten kąt, ten narożnik dachu. Celujecie sobie wyżej, naciągacie i teraz tak. Dla mnie najlepszym wyznacznikiem, jak go rzucić, jest ta kreska oznaczona jeden Y nad celownikiem. Ponieważ jak spojrzycie na celownik, leciutko gdzieś w prawo przesuniecie, leciutko gdzieś w lewo, to nie wpadnie. Ale jak spojrzycie na kreskę jeden Y i ustawicie ją idealnie w narożniku, gdzie spotykają się te, te dwie deski, ta deska i ta deska, czy tam belki, to w ten narożnik celujecie kątem kreski w kąt, gdzie te dwie deski się spotykają i rzucacie. To jest moim zdaniem dużo łatwiejszy wyznacznik niż pozycja waszego celownika. Smok wpada idealnie, blokuje osoby na buście, blokuje dolną część respa C T. Drugim smokiem, którego koniecznie musicie umieć, a niestety wiele osób dalej nie potrafi, jest rzucenie smoka na ruiny bądź też trumny, zwał jak zwał, kiedyś szpule. Podchodzicie do tego narożnika, celujecie w tę część, w to pęknięcie murku. Wyznacznikiem niech będzie lewy dolny róg tej strzałki. Celujecie tutaj, w dolną część tej nie wiem, szczeliny, jak, jak zwał, tak zwał, i jump throw. Smoke wpada idealnie w to miejsce. Jeżeli gracie na tej pozycji, jesteście odsmokowani, zostaje wam tylko wskoczenie na górę. Kolejną rzeczą, którą można rzucić w to samo miejsce, jest Mołotow. Ja lubię rzucać go z tej pozycji i to jest chyba, wydaje mi się, jedyna pozycja, z której można go rzucić bez boostowania się z kolegą. Stajecie możliwie najbardziej przytuleni do tego daszku, Mołotow w dłoń i patrzycie na tę część rurki od rusztowania i celujecie w sam jej środek. Lewy przycisk myszy dopala idealnie. Kolejne przydatne mołotowy, taki oto na trójki. Stajecie w tym rogu, celujecie w tę część rynny. Zwykły lewy przycisk myszy, bez żadnych kombinacji. Pada idealnie, dopala tę pozycję. Przeciwnik znajdujący się tutaj musi uciekać za kolumnę lub na ciemnie. I drugi mołotow rzucany z tego samego miejsca. Kiedyś rzucało się go odbijając od tego okna. Tylko że teraz ten line-up jest troszeczkę inny. Ja rzucam takiego, mianowicie ta rynna z tą rynną spotykają się w tym miejscu. Celujecie w prawą część tego miejsca ich spotkania. Jakkolwiek to brzmi, wiecie, o co chodzi. Zwykły lewy przycisk myszy. Mołotow pali za jedynką, góra dwójki i za dwójką. Można do tego dorzucić nejdzika, żeby gościa w tym mołotowie zatrzymać. No dobra, mamy smoki, mamy mołotowy, no ale trzeba jeszcze oślepić przeciwnika. Jak to zrobić? Stojecie w tym miejscu, celujecie w to okienko, konkretnie w jego dolną część i lewy przycisk myszy. Wjeżdżacie, nie oślepia was, a oślepia ludzi stojących nawet, ojej, oj, nawet na buściku. Spójrzcie. Nie jesteś w stanie, no, nikt się nie zdąży od tego odwrócić. Na C T. Jaką jeszcze pozycję sobie weźmiemy? Może za kolumną. Niech będzie przy kolumnie. Cyk. Trójeczki. Proszę bardzo. Natomiast jeżeli przeciwnik stoi na szpuli, trumnach, ruinach, zwał jak zwał, ten flash, jak widzicie, go nie oślepia. Co w takim przypadku zrobić? Jeżeli pamiętacie line-up na Mołotowa na jedynki, rzucacie w ten sam sposób flaszyka. Pamiętajcie jednak, że gdy wychodzicie odwróceni w lewo, ten flash was oślepi.
Trzeba pamiętać o tym, ale dla gościa stojącego na trumnach pewna śmierć. Jest bielutko, zwłaszcza jak jeszcze go tu zasmokujecie, dopalicie, no gościu nie jest w stanie wam w żaden sposób przeszkodzić. Połączenie tych dwóch fleszy, super mocna sprawa. Pamiętajcie, że ten jednak wybucha w taki sposób, że gdy będziecie wbiegali, odwrócicie się w lewo, oślepi również i was. <clears throat> Ej, ty. Tak, do ciebie mówię. Chcesz być lepszy w C S a i jeszcze nie zostawiłeś suba? Napraw to. Wiemy, jak na ten bombsite wchodzić, to teraz powiedz, jak go bronić. Proszę bardzo. Zaczniemy od rzucenia głębokiego smoka na banana. Ustawiacie się w tym rogu, celujecie w miejsce, gdzie spotykają się te dwie rurki od anteny, środeczek i jump throw. Smoke troszeczkę leci, ale ląduje idealnie, odcinając wizję terrorystom. Wiadomo, mogą poskanować. Co do tego dorzucić? Słuchajcie. Dwa mołotowy powinny wystarczyć. Przede wszystkim rzucacie mołotowa na blisko, aby osoby, które miały pierwszego respa wśród terrorystów, zostały przez tego mołotowa spowolnione. Więc odbijacie takiego mołotowa, który ląduje tutaj troszeczkę za murkiem, i drugi odbijacie od tej kolumny, tej części ściany, aby wybuchł w tym miejscu, ponieważ on się rozprzestrzeni w to miejsce i czasem w to miejsce jednocześnie, ale tylko i wyłącznie mołotow terrorystów ma na tyle duży obszar palenia, że może się rozprzestrzenić w oba te miejsca. Mołotow antyterrorystów nie ma takiej możliwości, ale nadal warto rzucać tego mołotowa, ponieważ połączenie tego z tym rzucanym tutaj, spójrzcie, wszystko dopalone i ci terroryści, którzy, dajmy na to, chcą jechać na szybko, mieli pierwszego respa, będą gdzieś tutaj, zostają dopaleni i ci nieco wolniejsi również zostają dopaleni. Do tego osoba, która rzuciła na przykład tego smoka, jeżeli na przykład gracie w trzech, może wam rzucić fleszyka. Jak rzucić dobrego fleszyka, który was nie oślepia? Celujecie w środek tego znaku, lewy i prawy przycisk myszy wcis- wciśnięty jednocześnie i skok. Spójrzcie. Stoicie, wychylacie, nie dostajecie tego fleszyka, a ktokolwiek jest tutaj, dojeżdża bielutko. Fleszyk super mocny, polecam rzucać dwa od razu. Pamiętajcie, że granaty na banana są najistotniejsze, ponieważ kontrola tej pozycji może wygrać wam mecz. Jeżeli będziecie kontrolować banana runda po rundzie, macie naprawdę większe szanse na wygranie meczu, a przynajmniej połówki po stronie antyterrorystów. Teraz tak, co jeżeli jesteś super agresywnym snajperem?
I chcesz pikować banana. Od razu. Wiadomo, poproś kolegę o tego fleszyka. To jest jedna rzecz, ale jeżeli na przykład grasz solo, nie masz kogo poprosić o flesza, a samemu go sobie przecież nie rzucisz. Jak piknąć banana, aby to piknięcie było skuteczniejsze? Moją wskazówką będzie rzucenie sobie takiego smoka. Biegniesz i celujesz w tę beczkę. Najważniejsze jest to, aby była tutaj ta szyba. Celujesz w tę beczkę, szyba jest zbita, smok wypada tutaj, ty pikujesz, kasujesz. Nie chodzi o to, że ten smok ma być jakimś one-wayem, ale jeżeli terroryści rzucają szybkiego mołotowa, cokolwiek, większość mołotowów, jakiekolwiek da się rzucić, będzie zgaszona przez tego smoka. A ty i tak masz dosyć spore okienko tutaj, aby piknąć. Wiadomo, terrorysta może dać flesza, może cię czymś innym tutaj zaatakować, nade'em, cokolwiek, może nawet zasmokować to z jakiegoś powodu. Naprawdę, rzucajcie tego smoka, ponieważ zwiększy to wasze szanse, że nie zostaniecie spaleni, gdy będziecie pikowali banana. Co jeżeli terroryści znają smoka, który wybucha na buście i używają go regularnie? Jak skontrować takiego smoka? Bardzo prosty sposób. Podwójnym boostem na buście. Czy ktoś z tego korzysta? Bardzo rzadko. Czy to jest mocne? Oczywiście, że jest mocne. Z tego co wiem, nawet niektóre pro drużyny zaczęły tego używać. Wiadomo, wymaga to postawienia dwóch osób na tej samej pozycji, ale to jest cholernie trudne do przewidzenia przez waszych przeciwników. A tak wygląda to z perspektywy osoby podsadzonej. Wpada smoke, terroryści mogą wam wjeżdżać, a wy widzicie wszystko, co się tutaj dzieje. Gwarantuję wam, ni chuja nie będą się tego spodziewać. Zaprezentuję wam teraz dwa supermocne granaty na odbicie banana. Ustawiacie się na jedynce konkretnie w tym miejscu, celujecie w szczyt tej rurki, lewy przycisk myszy i prawy przycisk myszy. Następnie bierzecie mołotowa do łapy, celujecie do prawej strony względem tej rurki. O, coś takiego. Spójrzcie, smoke wpada na murek, więc ktokolwiek jest zboostowany za nim nie ma wizji, do tego mołotow w to miejsce. Fajnie to zgrać z jakimś fleszykiem do lewej strony, wyjeżdżacie, tu jest mołotow, tu jest smoke, macie kontrolę. Bardzo, bardzo mocne, bardzo potrzebne, bardzo przydatne, zwłaszcza jeżeli wasz przeciwnik lubi powolną grę i zajmowanie pozycji krok po kroku. Jeżeli chcecie grać nieco agresywniej na bananie, dajmy na to w tym obszarze, To pokażę wam teraz dwie, trzy pozycje, które są szczególnie przydatne i niezbyt oczywiste. Pierwszą jest ten róg, dlatego że nie jest to tak oczywiste, jak chowanie się od razu za murkiem. Poza tym przeciwnik, szczególnie na niższym poziomie, jeżeli będzie pamiętał o tym, żeby spalić za murek, to ten mołotow wybuchnie gdzieś tu, nie sięgając waszej pozycji, przez co może stwierdzić, a spaliłem, to nikogo tam nie ma. Taki chuj, wy o tym wiecie, kitracie się, fajnie, tutaj wychodzi przeciwnik, głowa znajduje się w tym miejscu, klikacie, kasujecie. Pamiętajcie, że będzie już go widać od tego miejsca, już powinniście widzieć głowę przeciwnika. Zależy to pewnie od skina na postaci. Kolejną pozycją, szczególnie przydatną, gdy przejęliście kontrolę banana, na przykład z takim smokiem, sprawdziliście sobie miotłę, sprawdziliście, kiedyś to się drzewo nazywało, teraz w sumie nie wiem jak to, jak to nazwać. No generalnie kontrola jest, nie musicie weryfikować tych dwóch pozycji. Mocna pozycja na murku. Dlaczego mocna? Ponieważ mało spodziewana, konkretnie jak przesuniecie się tutaj do lewej strony. Stanie na murku, bądź pod murkiem z tej strony, w tym miejscu, bądź nawet przytulenie tutaj do ściany jest super, super mocne. Szczególnie przydatne, z mojego doświadczenia wiem, w sytuacjach, gdy właśnie przejęliście kontrolę banana i na przykład zostawiacie tutaj ty- tylko jednego zawodnika. I gościu, który normalnie krył B, wraca pomóc z kryciem A. Naprawdę można zaskoczyć w takim miejscu. A tak to wygląda ze strony przeciwnika. Sprawdza tutaj, sprawdza tutaj. No ni chuja nie będzie weryfikował tego, bądź tutaj na górze. Zwłaszcza kiedy, spójrzcie na to, z tej strony wydaje się, że banan jest czysty. Zobaczcie, tutaj nawet wydaje się, że jest czysto. Szczególnie przydatne na niższym poziomie. A co jeżeli przeciwnicy już wjeżdżają, rzucają smoki, flesze, nejdy, mołotowy? Słuchajcie, możecie ich powstrzymać wszystkimi granatami, a teraz zaprezentuję wam, jak to zrobić za pomocą fleszy. Ustawiacie się w tym rogu i ustawiacie celownik w dolnej części tej deski. Naciągacie prawy przycisk myszy i skok. Jest to super pop flash oślepiający wszystkich, którzy tutaj wjeżdżają. A tak to wygląda z perspektywy przeciwnika. Bielutko. Jeżeli przeciwnicy zajęli już site i odbijacie od C T, od ruin, możesz rzucić takiego fleszyka. Ustawiasz się w tym miejscu i celujesz w górną część tej deski.
Jest to flash autorski. Nie widziałem go nigdy w wykonaniu jakiejkolwiek drużyny lub streamera, youtubera, cokolwiek. Spójrzcie, możesz wybiegać, nic się nie dzieje, sprawdzać. A jak to wygląda z perspektywy przeciwnika, który, załóżmy, broni bomby. Stoi na trójkach, dostaje. Stoi na kolumnie, dostaje. Super mocny flash. Pamiętajcie jednak, że jeżeli chcecie odbijać z banana, no to ten flash niestety by was oślepił. Ale może się to też przydać, gdy rotujecie z C T, bo na przykład smoke do C T poleciał, wygraliście C T, musicie rotować na ruiny, rzućcie takiego fleszyka, terroryści wjeżdżają, dostają biało. Zawsze jest to jakieś spowolnienie i danie czasu swojej drużynie na rotację. A jak już przy odbijaniu od C T jesteśmy, dostaliście smoka w to miejsce lub nawet na boosta. Co zrobić? Pamiętajcie, najczęstszą, najbardziej popularną pozycją na plantowanie paki jest ta okolica. Więc możecie ustawić się w tym rogu, celując w górną część tego okna, obramowania okna, mołotow, kilka kroków. Proszę bardzo, pozycja spalona, nawet ten róg w basenie. Do tego można dorzucić identycznego nejdzika, który zada dodatkowy damage. Super mocne, super przydatne. Jeżeli ktokolwiek będzie chciał kłaść pakę w tym miejscu, możecie go zabić, gdy na przykład jest dobity, bądź po prostu spowolnić plantowanie bomby przez terrorystów. Natomiast jeżeli wasz przeciwnik wjechał na A, a wy jesteście B playerami, musicie rotować. Jak to zrobić? Najlepiej przez Speedway, ponieważ tędy będzie najszybciej. Ale błagam was, nie wskakujcie tutaj w ten sposób. Skoro można to zrobić szybciej, biegniecie przy ścianie, wbiegacie na doniczkę i wskakujecie tutaj, używając kontrola. Jest to o ułamek sekundy szybsze, ale te ułamki sekund mogą być kluczowe i gwarantuję wam, że prędzej czy później da wam to naprawdę zwycięstwo w niejednej rundzie. Bo zrotujecie szybciej, szybciej pomożecie, szybciej będziecie w stanie rzucić flesza koledze, który jest uwięziony gdzieś samemu na bombsite, a go dojeżdżają. Uwierzcie mi, że takie małe, małe nawyki mogą zrobić ogromną różnicę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobały Ci się zawarte w nim triki, zostaw komentarz o treści banan, a ja przypnę Ci serduszko. Sayonara!